Cześć, tu Dominik, witam na kanale Dom'sDen i zapraszam na kolejne podsumowanie wyścigu. Dzisiaj wracamy do najszybszej ligi w Polsce, czyli Wojol Racing League, czy też znane jako WRL.
Nie, powodzenia.
Jak widać, tak ścigamy się na torze w Teksasie COTA. No i cóż, zaczynamy start do wyścigu. Ja tutaj startuję na medach. Jak widać, ja z teammate'em w McLarenie dzisiaj startujemy z końca. Tu naprawdę były na tym torze masakryczne różnice do pierwszego miejsca. Tam mieliśmy chyba z 2,5 sekundy straty w kwalifikacjach, ale po Wielkiej Brytanii widać było, że mimo że też mieliśmy duże straty, to aż tak źle nie wyglądało. Ale zobaczymy, jak tutaj będzie to, jak to się tutaj potoczy. Tor, który za bardzo mnie leży, więc no, będzie ciężko, no ale cóż, będziemy starać się tutaj coś powalczyć. Póki co najważniejsze jest przeżyć pierwsze okrążenie. Jak widać tutaj po lewej mojej stronie Red Bull gdzieś mnie zahacza, ja wyjeżdżam szeroko po prawej.
To jest.
Ten kierowca Racing Bull, który tam większość esek jechał w ogóle poza torem, decyduje się wrócić na tor, później skręca tak, jakby tylko tam byłem ja, tam miałem jeszcze Red Bulla, uderza we mnie, ja uderzam w Red Bulla, spinuję, kończę na trawie i tak naprawdę w tym momencie jakby jest po wyścigu.
No najgorzej, no dwie ligi są mocne.
Dla mnie, no bo jeśli nie będzie safety cara później, no to ja do tej stawki już nie dojadę, biorąc pod uwagę też te czasy w kwalifikacjach. Wiadomo, jakbym był z tymi kierowcami gdzieś tam się trzymał, no to mógłbym wtedy się na DRS-ie trzymać za nimi i może to inaczej by wyglądało, troszeczkę jak właśnie na Wielkiej Brytanii. Tutaj to będzie ciężkie do zrobienia, mówię, że w tym momencie tylko safety car mnie ratuje. Safety cara jeśli nie będzie, no to ja i tak jadę do końca. Zapewne ktoś i tak skończy wyścig przedwcześnie, więc nie skończę ostatni. No oczywiście zobaczymy, tak, jak to się potoczy. A i dodatkowo to będzie taki dla mnie trening sobie przejechać po prostu cały wyścig przed, wiadomo, jak będę w innych ligach też jeździł na tym torze, to będę miał w końcu też okazję, żeby sobie tutaj teraz troszeczkę potrenować i tyle, więc ja to tak do tego podchodzę, nie będę wychodził jakby teraz tak tutaj z sesji, bo jestem na końcu i o nic nie walczę, po prostu i tak sobie mogę pojechać i ja to i tak zawsze tutaj w tej lidze akurat wiadomo, że tej o nic nie walczę, no jeśli już to może o jeden punkcik.
Nie, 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 tutaj było okej, no.
Ale i tak jak mam możliwość pojechać, to zawsze sobie chętnie pojadę tak rekreacyjnie, więc jedziemy dalej oczywiście. Mój teammate tak, jemu się udało tam uniknąć jakichś większych przeszkód, znaczy problemów na początku, więc on tam się nawet tak troszeczkę awansował. No i cóż, i też jeszcze ogólnie taka nowa rzecz, ja od jakiegoś czasu będę widzieć, że ja sobie troszeczkę zmieniam ustawienia kamerek. Teraz sobie tam kamerę po prawej stronie w prawym górnym rogu, którą miałem nieraz włączoną, taka ogólna, pokazująca jakby na całe tam to moje stanowisko, ją wyłączyłem. A tą kamerkę, którą wcześniej miałem na pudełku, na fotelu obok mnie, skierowana właśnie na kierownicę, teraz sobie ją zawiesiłem na koszulce, na podkoszulce, więc to daje taką troszeczkę perspektywę jakby widoku z oczu kierowcy.
Więc pomyślałem, że może coś takiego będzie ciekawsze. Więc zobaczymy, jak to się będzie później, jak to się przyjmie, czy też będzie w miarę wygodnie. Może jakoś spróbuję to zrobić tak, żeby ta kamerka się za bardzo nie ruszała. No i cóż, to byłoby na tyle. I jedziemy dalej, zobaczymy, co się w tym wyścigu stanie, czy będą safety cary, czy nie będzie safety carów i no i tyle. Więc przechodzimy sobie do 11 okrążenia, okrążenia, na którym ja zjechałem do pit stopu i tak, jak widać, dalej jestem na ostatnim miejscu, chociaż tam ten kierowca, który wcześniej mnie, że tak powiem, skasował, on skasował też chyba tam trochę mojego teammate'a, uszkodził mu skrzydło, później wyszedł z sesji, zakończył ściganie, ale w tym sposobem ja nie jestem ostatni. Mój teammate też zjechał okrążenie jakoś chyba wcześniej, czy dwa okrążenia wcześniej. On miał po tym właśnie incydencie tam jakoś 5 sekundy przewagi nade mną. Ja go troszeczkę podganiałem, chociaż on miał uszkodzone skrzydło, ale nie byłem jakoś w stanie tego naprawdę szybko zniwelować. No i dopiero po tym pit stopie teraz udało mi się do niego dojechać, więc przynajmniej tutaj jakoś będę, może jeszcze nie teraz, ale później tak będę miał ten DRS i będziemy sobie razem już jechać, więc będzie troszeczkę mniej nudno niż przez te pierwsze 11 okrążeń. No i też oczywiście, jak widać, tak dalej safety cara nie ma. Ja też mam 3 sekundy kary, tam jacyś inni kierowcy też mają kary. Więc no cóż, zobaczymy, jak to się oczywiście dalej rozwinie, czy jednak będzie może jakiś safety car albo coś innego się wydarzy. No więc przechodzimy do ostatniego okrążenia tego fascynującego <laughs> wyścigu. Jak widać, nic się więcej tutaj nie zmieniło. W sensie tam jeszcze kierowca Kicka, on jakieś miał problemy. On też nas przepuścił po drodze, zjechał sobie do pit stopu, założył sobie softy. Więc w tym momencie jak jestem na 17 miejscu, cały czas za teammate'em.
No ja tak, ja mam 51% ja takiego.
Jak załapałem się za nim w DRS-ie, no to cały czas się za nim trzymałem.
Chociaż jadę cały czas za tobą, więc też jest teoretycznie
Nie byłem w stanie go wyprzedzić.
się powinno trochę bardziej zużywać.
No i tak żeśmy sobie jechali. Jak widać, tak tutaj kierowca Ferrari kończy już wyścig, więc też w tym akurat wyścigu tutaj nie było aż tak różowo, jeśli <laughs> chodzi o jakby ten dystans do kierowców z przodu, no ale też oczywiście biorąc pod uwagę nasze tutaj przygody po drodze, ja na początku, mój teammate później, straciliśmy ten kontakt.
Tak.
I tak teraz troszeczkę jakby patrząc na to, ja na początku straciłem tam 12 sekund w tym momencie, tak, byłbym powiedzmy, no tam przed tym kierowcą Red Bulla, który jest na 15, ma 9 sekund kary, ja mam 3, no ale jakby wiadomo, te sekundy stracone na początku, może gdzieś tam byłoby szansa wyżej się troszeczkę podciągnąć z innymi kierowcami, bo wtedy byłby ten DRS i tak dalej, ale też stawka, jak widać na minimapie, jest tutaj bardzo rozciągnięta. To nie wygląda trochę tak, jak było na Wielkiej Brytanii, że tam były dwa takie trzy pociągi DRS. No ale cóż, no tak się ten wyścig niestety potoczył.
Z początku tak, początkowy incydent jakby pokrzyżował flagplany na resztę wyścigu. Nie było safety cara. No i cóż, wyścig był troszeczkę nudny, ale ja i tak ogólnie sobie z tego wyciągnąłem całkiem fajną jazdę.
Tak.
Potrenowałem sobie trochę, później było troszeczkę mniej nudno, bo już jechałem z tym teammate'em. Cały czas się trzymałem za nim.
Tak, nie, jedzie, jedzie.
No i cóż, tyle z tego wyścigu. Nie było tak fascynujące jak na Wielkiej Brytanii, no ale niestety tak się zdarza, ja ogólnie tak jestem zadowolony.
No nie, nie.
Dojechałem, nie dojechałem ostatni, to się liczy. Dojechałem cały, tak, nic się tutaj większego nie stało, nikogo nie skasowałem, więc ogólnie też jest sukces.
No szkoda, szkoda.
No i tyle. Mam nadzieję, że mimo wszystko i tak się trochę podobało, albo chociaż może, nie wiem, ta perspektywa na kamerce nowa się podobała. No i cóż, to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się jutro, czy w sumie dzisiaj, tak, dzisiaj ja też jadę wyścig w innej lidze, więc w piątek będzie kolejne podsumowanie z tego wyścigu.
A nie, zobacz, jakie różnice. Teraz dziewiąte miejsce masz 30 sekund, a my żeśmy mieli na...
I być może w Wojolu też będę jechał za tydzień, zobaczymy w Meksyku.
No.
Także dzięki i do zobaczenia.